Cześć kochani, zapraszam Was serdecznie na film, w którym opowiem Wam, jak liczyć kalorie w daniach wieloskładnikowych albo w takich skomplikowanych potrawach. Zapraszam. Wiem, że często macie z tym problem w momencie, kiedy pieczecie ciasto, albo gotujecie jakąś zupę, albo danie jednogarnkowe, które jest wieloskładnikowe, to piszecie do mnie, jak to policzyć, że nie macie pojęcia, jak to wliczyć w swój bilans. Dlatego ja Wam powiem o sposobie, który ja stosuję. Już raz nagrywałam na ten temat live'a, ale live jest potem dostępny tylko przez 24 godziny na Instagramie, także jeszcze raz tutaj powtórzę to wszystko i już będziemy mieć film na pamiątkę pozostawiony na kanale, aczkolwiek mam dzisiaj jeszcze małe problemy z głosem, ponieważ byłam przeziębiona w weekend. Także z góry Was za to przepraszam. Jeżeli kogoś za bardzo będzie to męczyć, to oglądajcie ten film na raty. Ja postaram się go bardzo szybciutko nagrać i bardzo szybko Wam to wszystko wytłumaczyć. W momencie, kiedy gotuję danie, które jest wieloskładnikowe, czyli na przykład ciasto, to spisuję sobie na kartce obok wszystko to, czego użyłam. Także zróbmy to sobie na żywo. Kładziemy miskę po prostu na wadze, tarujemy tę wagę i po kolei sypiemy. Ja teraz wymyślam z głowy przepis. 100 g mąki pszennej, zapisuję 100 g mąki pszennej. Taruję wagę. 100 g mąki owsianej, zapisuję 100 g mąki owsianej. Taruję wagę. 2 jajka, zapisuję, taruję znowu. Potem dalej, nie wiem, szklanka oleju, leję szklankę oleju, zapisuję, taruję. Co jeszcze może być ten? Szklanka na przykład ksylitolu, no to zapisuję, taruję. I to chyba wszystko, co może być w cieście. I dajmy jeszcze kubek jogurtu. Ciekawe, czy to smaczne ciasto z tego wyjdzie. Zapisuję, taruję. No i oczywiście tam, jak macie takie dodatki w stylu tam, nie wiem, cynamon, proszek do pieczenia, to ja na przykład tego nie liczę. Tego ani nie ważę, ani nie liczę. Może, że to by miało jakoś mega wpłynąć na gramaturę już potrawy, no ale wiadomo, proszek do pieczenia czy taki cynamon, to są rzeczy tak malutkie, że ja już tego absolutnie nie wliczam. Mieszam ciasto tam zgodnie z instrukcją obsługi, zgodnie z przepisem piekę to ciasto, no i już zostawmy je w piekarniku, niech się piecze. Wszystko to, co mam zapisane na kartce, biorę sobie i siadam z aplikacją Fitatu, w której korzystam z opcji dodaj potrawę. Zapisuję sobie nazwę potrawy, tak jak ja to sobie wymyślam. Bardzo często nazywam rzeczy fit coś tam, na przykład ostatnio robiłam fit łazanki, fit drożdżowiec. Zapisuję po swojemu po prostu i po kolei wpisuję wszystkie produkty, bo tam jest po prostu tak, że dodajecie do listy produktów to, czego użyliście. No i jak już wszystko dodamy, to Fitatu nas prosi o to, żebyśmy podzielili produkt na porcje.
I teraz tak, jeżeli piekliście ciasto w keksówce, to mniej więcej wiecie, na ile kawałków zwykle kroicie taką keksówkę. I ja na przykład zaznaczam sobie, że podzielę to ciasto na 10 porcji i potem pilnuję tego, żeby to ciasto było podzielone na 10 porcji. Czyli staram się podczas krojenia odkroić równo 10. Ale wiadomo, kto lubi mieć od razu pokrojone całe ciasto? Przecież to bardzo szybko wyschnie. A poza tym mi się bardzo często zdarzyło, że w trakcie krojenia takiego na bieżąco, gdzie sobie tylko mówiłam, pamiętaj, żeby dzielić w miarę na równo, tak na oko, na 10 części, to i tak mi wychodziło 8 i jedna była taka cieniutka, czy jeden kawałek był taki cieniutki, a drugi był taki grubasek, no i potem to liczenie kalorii to w sumie no bez sensu było, no bo co, no jeden kawałek mógł mieć 100, a jeden kawałek mógł mieć 350. Dlatego ja też robię tak, że tam wpisuję w to fitatu, byleby przejść dalej, wpisuję co tam sobie wpisuję, na przykład 10 właśnie i daję dalej, dalej, dalej i liczy mi i kalorie, i makroskładniki na jedną porcję. Fitatu mi to pokazuje, nie? Że tam jest na przykład jedna porcja zawiera, bo on sobie to przedzielił, że łącznie ciasta tam wyszło wedle tego, co on policzył, czyli tych suchych składników, co dodał do siebie, na przykład pół kilo, 500 gram, on to przedzielił przez 10 i mu wychodzi, że na jedną porcję wychodzi tyle kalorii, tyle tego, tyle tamtego. Okej, zostawiamy to, nie? Mamy to zapisane, niech tak będzie, niech już mu będzie na 10. Ale żeby być w 100% pewnym, co się dzieje i ile jest kalorii w naszym cieście, to ja po upieczeniu, uwaga, biorę ciasto, wyjmuję z keksówki, kiedy jest już ostudzone i sobie stawiam na wadze. Wychodzi mi, że ciasto po upieczeniu teraz w czasie rzeczywistym waży na przykład kilogram. Zapisuję sobie w takim razie, że kilogram to się równa 100% kaloryczności. Muszę sprawdzić, ile wynosi 100%. Biorę fitatu i jeżeli przemnożyłam to przez 10 części, to no, jeżeli przedzieliłam sobie ciasto na 10 części wedle fitatu, to teraz mnożę to razy 10. To mi jedną porcję mnożę razy 10, żeby zobaczyć, ile ma całe ciasto, bo tam chyba fitatu nie pokazuje, nie zdradzam tej tajemnicy, ile ma całość, tylko dopiero nam pokazuje cenę kaloryczną jednego kawałka. No i jeżeli on mi powiedział, że na przykład jeden kawałek ma 100 kalorii, to ja sobie to robię razy 10, bo ja chcę się dowiedzieć, ile miała cała blacha. No razy 10 to jest wtedy 1000 i zapisuję sobie, że 1 kilogram równa się 1000 kalorii, bo to jest już rzeczywisty kilogram po upieczeniu. Pamiętajmy, że masa się zmieniła, nie? Co innego była masa suchych składników, tam jajka, olej, mąka, a co innego jest masa całego ciasta po upieczeniu. Dlatego kilogram ciasta w czasie rzeczywistym na żywo po upieczeniu ma 1000 kalorii, bo liczymy na tamtych składnikach. No i teraz w momencie, kiedy ja chcę zjeść i znać dokładną kalorykę tego kawałka, który sobie ukroję i nie chcę się zastanawiać, że ja teraz muszę kroić tylko równo 3 cm, bo sobie tak podzieliłam, że to musi być na 10, tylko chcę znać naprawdę co do okruszka niemalże, to odkrajam kawałek, biorę ten kawałek, kładę na wadze, widzę, ile waży, na przykład jeden kawałek waży 200 gram, zapisuję sobie, że to jest w takim razie 200 gram i teraz proporcjami, procentowo, kalkulatorem, za pomocą koleżanki czy własnej głowy, jeżeli ktoś umie szybko liczyć, przeliczam sobie, ile to jest kalorii, po prostu. Słuchajcie, rozpisałam to na kartce, żebyśmy to widzieli. Patrzcie. Tutaj mamy wagę ciasta, o tak to podpiszę. Wagę ciasta po upieczeniu, nie? Czyli to, co zważyłam, jak już wyciągnęłam ostudzone ciasto i mamy 1000 gram, ponieważ tak jak mówiłam, przyjęliśmy, że to jest kilogram. Policzyliśmy sobie, że wszystkie składniki, których użyliśmy po dodaniu do siebie, mają 1000 kalorii, czyli 1000 gram ciasta po upieczeniu równa się 1000 kalorii. Ukroiłam sobie kawałek, który ma 200 gram. 200 gram, nie wiadomo ile ma kalorii, jest naszym X-em i my chcemy się tego doliczyć. W tym momencie ja najbardziej lubię sobie po prostu przedzielać, no bo wiem, że w 1000 zmieści się 5 dwusetek, czyli po prostu sobie dzielę 1000 kalorii, w tym wypadku mamy, no tak się udało, mamy 1000 gram i 1000 kalorii, żeby nam się łatwiej liczyło. Po przedzieleniu przez 5 wiem, że jeden kawałek będzie miał 200 kalorii. W momencie, kiedy mi wychodzą jakieś dziwne już liczby, że tam wiecie, że ciasto by miało 2854 kalorii, to ja już wtedy używam kalkulatora albo proszę o pomoc po prostu przyjaciółkę, jeżeli to jest już dla mnie za trudne do liczenia. No bo ręcznie w głowie nie wszystko jesteśmy w stanie policzyć. Wtedy warto jest po prostu posłużyć się jakimś kalkulatorem. Ja bardzo często korzystam z takiej strony internetowej www.obliczanie procentów, no tylko że bez polskich znaków, .pl i wtedy po prostu wpisuję, to traktuję jako procenty, nie? Że 1000 kalorii to jest moje 100%, a na przykład 200 gram, no to w tym wypadku 200 gram to jest moje 20%. I wtedy tam sobie wpisuję, że oblicz ileś procent z jakiej wartości. Czyli wtedy bym wpisała oblicz 20% z 1000 kalorii.
Mi się to sprawdza. Niektórzy bardzo szybko to liczą w pamięci, bo sobie przedzielają na przykład na połówki. Niektórzy bardzo szybko proporcje też liczą w głowie. Nie wnikam, kto jak liczy, taki jest mój sposób. Czyli najpierw sumować wszystkie surowe składniki, których użyliśmy. Po przygotowaniu dania je zważyć, a potem sobie przedzielić, na przykład nałożyć daną porcję, zapisać gramaturę, no i przedzielić zgodnie z tym, co sobie wcześniej zapisaliśmy. Podobnie robię w zupach, tylko że zup nie ważę po ugotowaniu, bo jakoś tak mi się nie widzi brudzić garnka, przelewać, wiecie, waga i tak dalej, i tak dalej. Z zupami po prostu robię tak, że zapisuję sobie, ile litrów wody użyłam do gotowania. Tak, żeby być jak najbliżej prawdy, też pilnuję tego, żeby podczas gotowania tej zupy ta woda mi nie odparowała na przykład w połowie, tylko zawsze leję troszeczkę więcej, tak zostawiając sobie taki margines błędu w razie gdyby się zupa musiała długo gotować i dużo wody by musiało wyparować. Czyli tak jak mówiłam, robię to samo, z tym, że nie ważę, tylko od początku na etapie gotowania sobie wszystko zapisuję, łącznie z tą wodą, którą dodałam, to sobie sumuję, no i potem na podstawie tego, ile na przykład naleję sobie do miski i to zważę, na podstawie tego liczę, ile miała jedna porcja. Kochani, mam nadzieję, że taki szybki filmik instruktażowy odnośnie tego, jak liczyć kalorie w momencie, kiedy mamy troszkę więcej do policzenia, Wam się przyda. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania a propos liczenia kalorii, to dawajcie znać mi w komentarzach. Oczywiście ja już muszę uciekać, także dziękuję za Waszą uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawiać łapki w górę, albo zostawić komentarz, albo odwiedzić mnie na Facebooku, tudzież na Instagramie. Widzimy się w następnym filmie. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia. Pa, pa.